Mamy coś dla wszystkich panów, mężczyzn ze specjalną dedykacją. Dla czwartej A, technikum. Pięknie. Dla czwartej technikum, dla wszystkich chłopaków. Czyli będę kawalerem aż do końca świata, chyba że mnie zechce z opcją Agata. Uwaga, uwaga! Wszystkie ręce klaszczą! Raz, dwa, trzy, yeah!
Robić mi się nie chce, no bo nie ma po co. Lubię pospać za dnia, pobawić się nocą. I choć mówią leniu, może to i prawda, lecz szaleje za mną każda młoda panna. Będę kawalerem aż do końca świata, nie zostanę księdzem, jakby chciał mój tata. Będę kawalerem, to mi się opłaca, żeby ciemną nocą dziewczyny obracać. Będę kawalerem aż do końca świata, nie zostanę księdzem, jakby chciał mój tata. Będę kawalerem, to mi się opłaca, żeby ciemną nocą dziewczyny obracać.
Moi drodzy, moi drodzy, nie śpimy, słuchajcie, czy jesteście?
Okej. Mężem nie zostanę, choć nie jedna chciała, do ołtarza siłą ciągnąć próbowała. Bo nie w moim stylu dziewczynie obiecać, kiedy za pięć minut inna mnie nakręca.
I rączki!
Będę kawalerem aż do końca świata, nie zostanę księdzem, jakby chciał mój tata. Będę kawalerem, to mi się opłaca, żeby ciemną nocą dziewczyny obracać. Będę kawalerem aż do końca świata, nie zostanę księdzem, jakby chciał mój tata. Będę kawalerem, to mi się opłaca, żeby ciemną nocą dziewczyny obracać.
Moi drodzy, robimy tak, słuchajcie, wszystkie, ale to naprawdę wszystkie rączki idą wysoko do góry. Jak najwyżej chcemy zobaczyć las rąk w górze.
I oczywiście dedykacja dla wszystkich pięknych panien, dla wszystkich przystojnych kawalerów. Ręce, ręce w górę, do samego nieba. Na takiej studniówce tego nam potrzeba.
Będę kawalerem aż do końca świata, nie zostanę księdzem, jakby chciał mój tata. Będę kawalerem, to mi się opłaca, żeby ciemną nocą dziewczyny obracać. Będę kawalerem aż do końca Świata. Nie zostanę księdzem, jakby chciał mój tata. Będę kawalerem, to mi się opłaca, żeby ciemną nocą dziewczyny obracać. Okej.
Śpiewamy? Będę kawalerem, aż nie zostanę księdzem. Będę kawalerem, to mi się, żeby na studniówce dziewczyny. Pięknie, ja nie mogę. Moi drodzy, moi drodzy, gramy dalej. Dziewczyno o pięknych, bryłowych włosach.